Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Sebolek, a dziś zapraszam was na już na kolejny odcinek z gry Gothic i kontynuujemy. Aha, właśnie wyjaśnię wam, dlaczego zawsze startujemy z menu głównego. Otóż tak, gdy chcę sobie zacząć nagrywać ogólnie w grze, wywala mi, nie wiadomo z czego, wyskakuje mi błąd, że coś tam nie jest zgodne z tym i takie tam. Nie wiem, na, na, na czym w ogóle ten błąd polega, ale mniejsza z tym. Myślę, że wam to nie będzie przeszkadzało, ewentualnie będę ucinał to sam początek, ale myślę, że to długo nie trwa, więc nie powinno być tak znów źle z tym początkiem. Okej. Słoneczna jagoda, sobie wszystko pozbieramy. Mamy jakieś tutaj nowe okazy roślin. W ogóle nie wiem, do czego one są przydatne, ale zawsze coś z tego może być, nie? No, też tak myślę. <laughs> Okej. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, mamy się dostać do tej gospody i się dowiedzieć coś na temat yy, kuźni. O, już czek nam dają, popatrzcie, zwiększyli. Dobrze, że się cofnąłem. Yeah. Czasami mi się uda uderzyć, muszę przyznać. Chyba nieco więcej doświadczenia dostajemy za zabicie jednego goblina. Chyba że ja po prostu nie pamiętam, ale nawet więcej kasy, aż trzy sztuki. Okej. Czy my mamy tam iść? Nie wiem, raczej nie. Lepiej, żebyśmy nie schodzili z trasy. Aczkolwiek coś czuję, że tak czy siak będziemy musieli wszędzie się udać, w każdą stronę dookoła. Więc myślę, że sobie to zostawimy na sam... No, żeby to sama się akcja toczyła, żebyśmy tam gdzieś nie, wy, nie wykraczali poza e, zasięg naszych zadań, nie? Okej, dobra, zapiszemy sobie. Kurde, coś mi spadają F P S-y, muszę sobie zobaczyć, na jakich ustawieniach ewentualnie mogę zmniejszyć, bo widzę, że Gothic chyba coś się zbuntował. Możemy dać średnią. Aha. Eee, cofnij. Ustawienie zaawansowane. A, dobra, to niech zostanie. To damy na średnie, jakość cieni damy wysokie. I myślę, że powinno być spoczko. No i dalej, nie? Dobra, mniejsza z tym.
Ej, nie znam cię. Jak się tu znalazłeś?
Wygląda jak nut.
Przypłynąłem łodzią z Feshyr.
Nut.
Mam w to niby uwierzyć?
Spójrz na plażę. Tam widać moją łódź.
Hmm, przepuszczę cię, ale spróbuj tylko sprawiać kłopoty, a będziesz miał z drwalami do czynienia, jasne?
Uuu.
Szukam Daranisa. Gdzie go znajdę?
Albo w gospodzie, albo w pokoju. Najlepiej zapytaj Murdry, będzie wiedziała, gdzie jest.
Murdry?
Właścicielki gospody! Wejdź, znajdziesz ją w środku.
Okej, dobra, wielkie dzięki. Jejciu, ale klatkuje tu. Masakra, masakra. Co się dzieje?
A wyższe klasy nic z tym nie robią.
Goniec leśny? O, chyba to z Murdra, tak? Okej. Oczki.
Aha, nowy! Kto cię wpuścił?
Jeden drwal z gospodarstwa.
Żebyśmy się zrozumieli. Zwykle to ja decyduję, kto może wejść. Jak będziesz sprawiać kłopoty,
Wiem, będę miał do czynienia z drwalami.
dobrze to zapamiętaj.
Boję się.
Szukam Daranisa.
Naszego szlachcica? Naprawdę sądzisz, że chciałby się widzieć z kimś takim jak ty?
Przekonamy się. Tylko mi powiedz, gdzie go znajdę.
Na górze siedzi nasz szlachcic w pokoju swoim. Czyta, jak zawsze. Nawet strawę nosić mu trzeba. Po schodach wejdź, potem na balkon, a, a potem w prawo. Tam jest jego pokój.
Dobra.
Właśnie.
Po schodach? Dobra, okej. O.
Chciałbym zerknąć na twoje towary.
Spojrzymy sobie, jak wygląda handel. I może posprzedajemy. Yy. Aha, tak, dobra, prawym można. Kij pasterski oczywiście, a nie mogę sprzedać, może się przyda. Sprzedamy, sprzedamy. To w ogóle nam nie jest potrzebne. Spłótniała maczuga tak samo i hańba rukę zostawimy sobie. Okej, broń dystansowa sobie zachowamy. To jakieś marchewki, nie marchewki, no to tak samo się mogą przydać. Błyskawice i tym podobne. Mhm, dobra, myślę, że tyle wystarczy.
Jakiś obłęd.
Dzięki wielkie. Ja tu widzę, że jeszcze mam chyba jakiś zwój, tak?
Świat stanął na głowie.
O, specjał Almy. Aha, już to znam. Okej, dobra. Idziemy po schodach. Gdzie są schody?
I Feshyr też spalili.
Hmm. Gdzie są schody? Aha, tam są, dobra. Czaję, muszę tędy.
Całkowicie odrażające.
Rozumiem. To wygląda jak my. A nie, to jest kobieta.
Mam u ciebie piwo.
<laughs> Okej. Nie było tego? A, na balkon. Muszę iść na balkon.
Potem w prawo. E, popatrzcie, dobrzy jesteśmy. Ja się zamknąć nie da, same się zamykają.
Czym mogę ci pomóc?
Daranis.
Ciebie zwą Daranis?
Owszem. Czego chcesz?
Szukam pradawnej świątyni leżącej w górach.
Tak, słyszałem, że jest tam świątynia.
Gdzie dokładnie?
Tego nie wiem, lecz w zamku Srebrowód mieści się archiwum ze starymi mapami. Jeśli gdzieś można znaleźć jakąś wskazówkę, to tam.
A jak mogę się dostać do Srebrowodu?
W tym momencie? Nijak. Bandyci zajęli most do Struan.
O, w końcu sobie powalczymy.
Miejscowi szukają sposobu, żeby się ich pozbyć. Pomóż im. A może oni pomogą tobie?
Kto stara się coś zrobić w sprawie bandytów?
Właścicielka gospody Murdra. Ona na pewno. Roter chyba też ma jakiś plan.
Router.
Roter.
Wojownik z gildii. Był tu raptem chwilę temu i mgliście napomykał o jakichś tajnych układach z częścią tej hałastry.
A gdzie teraz znajdę Rotera?
Udał się w kierunku starej setariwskiej wieży, na południe stąd, na plażę.
<laughs> Okej, co tu robisz?
Co tu robisz? Myślałem, że magowie całymi dniami włóczą się po klasztorze.
<laughs> Część, na pewno. Ja zaś wyruszyłem w podróż na rozkaz wielkiego mistrza Miltena.
Oho.
Niezwykle interesują go pradawne kamienne kręgi rozsiane po Arganii.
I dowiedziałeś się czegoś o tych kręgach?
Na razie tylko tego, że doprowadzają mnie do szału. Wielki mistrz odkrył, w jaki sposób można obudzić ich moc, lecz do tej pory każdy ze znalezionych kręgów był odporny na moje czary. Hmm, mam wrażenie, że ktoś już tego wszystkiego próbował.
Okej.
A co się dzieje, gdy taki kamienny krąg się budzi?
Kręgi najwyraźniej są ze sobą powiązane. Gdyby udało się połączyć z którymś z nich, można by się natychmiast do niego przenieść z innego kręgu.
A, taki teleport. Fajnie, fajnie.
Eksperymentowaliśmy z dwoma kręgami w Torniarze, ale nic nie skutkuje. Jeśli cię to ciekawi, nieopodal dziewicy znajdziesz taki krąg.
Okej. Pozbieramy sobie. Zakon nie wejście. Tu, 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 tu. To wam pokażę, jak ktoś będzie czytał, chciał sobie poczytać, to proszę bardzo. Tu nic nie możemy pozbierać. No to idziemy na dół do naszej właścicielki, gospody Murdry. Czy jak to ją tam zwał? Idziemy na skróty. Murdra.
I jak? Widziałeś się z naszym szlachcicem?
Owszem, zasugerował, że powinienem wyciągnąć do miejscowych przyjazną dłoń. U ciebie jak się sprawy mają? Mogę ci w czymś pomóc?
Hmm, Czemu nie? Wyglądasz jak chłop na schwał.
Co miałbym zrobić?
Zaczyna mi brakować miodu, a minie chwila, nim dotrze kolejna dostawa.
Rozumiem. Chcesz, żebym ci trochę przyniósł.
Od Garwa, jednego z drwali. Na pewno zostało mu kilka antałków. Może uda ci się zdobyć ze dwa.
No to pewnie.
Pójdę do Garwa i zdobędę dla ciebie miód.
Goście będą zachwyceni. Ja także.
Gdzie znajdę Garwa?
Wpierw przez bramę, a potem ścieżką po prawej, aż miniesz starą wieżę strażniczą. Tam stoi jego chata.
Kojarzę, bo widziałem tam jakąś chyba wieżę. E, Okej, jeszcze może sobie weźmiemy jedno zadanie.
Słyszałem, że masz pomysł, jak się pozbyć bandytów. Może mi go zdradzisz?
Jasne! Szpiegować ci się zachciało! Niedoczekanie twoje!
Okej, dobra, nie chcesz, to nie chcesz. Pewnie będziesz mówiła, jak przyniosę ci miodek. Okej, zaznaczmy może sobie nasze zadanie. O, dwa antałki miodu. Aha, czy my się dobrze... Czy my dobrze idziemy? W drugą stronę? W tą? O, yy, kręg znaleźliśmy. I co się dzieje? Aha, mówiłem, że to będzie coś typu teleportów. Fajna sprawa, podoba mi się. Podoba mi się. Wiecie co, zauważyłem, że Gothic, trójeczka, czy nawet ta Arcania nie za bardzo sobie radzą, nawet przy dobrych komputerach. Tną się, tną się i tną się. Ale co poradzi? Co poradzi? A to jest teleport, a ja kurde tam idę jak głupek. Piątka. Ej, czy po prostu sobie źle popatrzyłem. Szkoda, że zadanie się nie pokazuje na tej minimapce, tylko gdy się znajdujemy blisko, ale coś czuję, że to tamta jest ta wieża strażnicza. Nie jest do niej tak znów daleko, więc się do niej wybierzemy raz, dwa. <clears throat> Okej, oczywiście ktoś nas po drodze napadnie, bo jakby inaczej. O, krwiopijcy. Moje znienawidzone potwory w Gothicu. Nie lubiłem ich. No jeszcze do tego tutaj strzelają. No i graj z takimi, no. Cheatery. No, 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 no. Okej. W miarę sprawnie poszło, tylko że ból jest taki, że w Gothicu było o wiele gorzej, bo jak one już uderzyły, to zarażały, miały truciznę w sobie, jakiś jad, który odejmował życie. I one całkiem sprawnie szybko atakowały, wykonywały cios po ciosie, więc można było szybko zginąć na początku gry. Potem już to nie był znów taki problem, aczkolwiek początki naprawdę były trudne, gdy się tak spotkało. O, widzicie? <laughs> Znów mamy. A fajnie pierdzą. Kurde, no ale jak ja mam unikać ciosów? Czy się patrzeć, aż latają te gluty? Raz, raz. No gdy już jesteśmy obok nich, to już nie sprawiają takiego problemu. One bardziej walczą na dystans niż, niż, przy, niż właśnie wręcz. <clears throat> Okej, tu mam jakiegoś goblinka. Jakiś wojownik z klanu la, larwożerców. Kurde, zaczynamy z jakąś tą bandą. Tylko coś nie możesz sobie trafić. Co on tutaj ma? Aha, jak to się nazywa? Już nie pamiętam. Kurde, zapomniałem. E, to jest... O, taka rurka, co się wypuszcza, te strzałki. Mm, kurde, nie pamiętam. Dobra, mniejsza z tym. Tu jeszcze widzę kolejny przeciwnik. Jak mówiłem, oczywiście to jest... Oj. Ty nie możesz sobie trafić. Zresztą ciężko pewnie z takim czymś trafić. Ja się śmieję z niego. <laughs> Raz, dwa, trzy. Okej. Nie żyjesz. Okej. Mamy tutaj jedno i drugie. O co w tym chodzi? O, to jest pewnie ten most, który musimy wyzwolić od bandytów. Oczywiście kolejne krwiopijce i to w liczbie trzech aż. Chociaż one w pojedynkę raczej nie wędrują. A, zresztą tam pal sześć życie możemy tracić. No to z krwiopijcami, jak widzicie, ciężko się tu walczy. O, już się nam świeci ekran. Umieramy. cztery, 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 cztery. Dobra, będzie. Wystarczy. Sobie zapiszę, w razie gdybym coś tam zjadł w tej wieży, ale wątpię. Aczkolwiek wszystko jest możliwe. Tu mam jakiś skrót w dół. Sobie pozbieramy jakieś tam chwasty. Router, nasz router, skrzynia. O, karawasze. Już chyba nieco lepsze od naszych. Sprawdzimy sobie. Wyposażenie.
Cztery. Pancerz, regeneracja. Oczywiście, że lepsze. Są jakieś goblińskie, my goblińskich nie chcemy. Router.
Ty jesteś Roter?
We własnej osobie.
Dobra, router. Co on ma? Tak mu śmierdzi z buzi.
Ponoć wiesz, jak można się pozbyć bandytów. Może mi zdradzisz ten plan.
Jasne. Posłuchaj, gdyby to byli zwykli rabusie, porąbałbym ich bez dwóch zdań. Ale część z nich to moi kamraci. Nie mogę ich tak po prostu wyrżnąć.
Masz przyjaciół wśród bandytów?
Tak, psia krew. Lorna i resztę rybaków. Przyłączyli się do Dartana i jego pachołków, bo Murdra sprzedała ich łodzie. Jak byli na wojnie.
No to się nie dziwię.
Biedacy.
Dlaczego sprzedała ich łodzie?
Nie dziwię się, że się zbuntowali.
Tak do końca to nie wiem. Nie było mnie tu.
To czemu Murdra nie da rybakom tego złota, które dostała za łodzie?
Jak Lorn wrócił z wojny i dowiedział się o tym, co zrobiła Murdra, to mu odbiło i ukradł jej drewnianą nogę.
Drewnianą nogę? O czym ty mówisz?
Belgor, zmarły mąż Murdry, miał drewnianą nogę. Murdrze strasznie na niej zależy. Podarunek od króla, jakaś pamiątka, żebym to ja wiedział.
No baby, no.
Baby. Mniejsza o to. Ci dwoje przestali się do siebie odzywać. Rozumiesz?
To jaki masz plan?
Lorn oddaje Murdrze nogę, a Murdra wręcza rybakom złoto ze sprzedaży łodzi. I wszyscy są szczęśliwi. Rybacy mogą ruszyć na połów, a ja w końcu wypatroszę tych przeklętych bandytów. Ha!
To pogadaj z Lornem.
No to jest, to jest pomysł, to jest pomysł.
Już gadałem, ale on mi nie ufa, bo mieszkam u Murdry, w rozdartej dziewicy.
Chcesz, żebym ja z nim pogadał?
Okej.
No, czemu nie? Pomów z Lornem. Ty tu jesteś nowy, bezstronny. Zgadza się?
Gdzie on jest?
Oczywiście.
Tam na starej wieży strażniczej. Biadoli nad łodziami i gapi się w to przeklęte morze. <laughs>
Okej, dobra, ale wcześniej sobie sprawdzimy górę. Może coś znajdziemy ciekawego. Aha, tu jest ten lord. Aha, to tak. A ja chciałem gdzieś wyjść poza to.
Ty tu nowy?
Tak. Czemu?
To może się jeszcze nie skumałeś z tą murdrą. Może byś pomógł rybakowi w potrzebie.
Co miałbym dla ciebie zrobić?
Zgubiłem drewnianą nogę. Wiem, że to głupio brzmi, ale byłem zły jak cholera i jeszcze podchmielony. Mógłbyś jej dla mnie poszukać?
Czemu sam tego nie zrobisz?
Bo gobliny się robią coraz zuchwalsze, a ja jestem rybakiem, a nie żołnierzem. Za to ty wyglądasz na takiego, co umie robić bronią.
<laughs> Oj, tak.
Roter powiedział mi o drewnianej nodze.
Właśnie.
Uważa, że należała do zmarłego męża Murdry.
Zgadza się. Po kłótni z murdrą buchnąłem nogę w ramach zemsty.
I teraz chcesz ją oddać?
Chcę ją wymienić.
Chcesz wymienić drewnianą nogę na złoto?
Może i noga Belgora jest dla Murdry ważna, ale wierz mi, złoto jest dla niej ważniejsze. Wymyślę coś, do czego już tak przywiązana nie jest.
Na co chcesz wymienić drewnianą nogę?
Eee, Prawie cię nie znam. Przynieś nogę, to pogadamy.
Okej, poszukam.
Szukam dla ciebie tej drewnianej nogi. To może chociaż dałbyś mi jakieś wskazówki, które pomogą w poszukiwaniach.
Jest gdzieś na Świńskiej Górce, tym wzgórzu na wschód stąd. Cuchnęło tam goblińskimi szczynami. Tyle pamiętam. A w oddali było widać starą wieżę strażniczą.
Pójdę tam zatem i poszukam tej nogi.
Okej. Chociaż zbytnio nie lubię szukać takich przedmiotów,
Zostajesz tu?
Nie, wracam do swojej chaty na plaży.
które mogą być wszędzie.
Tam mnie znajdziesz.
Wszędzie albo nigdzie. Okej, dobra, no to schodzimy na dół. Kurde, no nie można tak zejść. Okej, okej. Na wschód stąd, czyli w tą stronę. O, kolejne krwiopijce. A teraz na szczęście tylko jeden, więc dobrze. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, nie będziemy z nich zbierać, bo to widzę, że nie ma sensu najmniejszego. Co tu tam mamy walczyć, czy co? Okej, co my tu mamy? Z oddali było widać wieżę strażniczą. No to coś czuję, że chyba dobrze się poruszamy. Bo no, wieże strażnicze zazwyczaj są położone na wzniesieniach, żeby był lepszy widok. Tam jest jakiś czerwony wykrzyknik, nie wiem, czy do niego chcemy iść. Najpierw może sobie poszukamy tą wieżę strażniczą, czy tam świńską górkę, czy jak to ja tam zwał. Jakieś ziołomany mamy. Które może mogli ćpać. No dawaj, dawaj. To fajnie by się ustawiło, jakbym mógł bić od razu dwóch albo trzech naraz. To by było ułatwienie. <laughs> Aczkolwiek on... O, i mamy level up. K. Wow, jaka burza. K, K. Zgadza się. Eee, co to było? Błyskawica to jest magia. Na razie w magię nie będziemy szli. Sokole oko, łuk. Eee, nie. Grad ciosów to tak. Jeden, dwa, trzy. Idziemy w wojownika. Tak jak w Gothicu trójce. No, uwaga, osuwisko. Czyli źle poszliśmy. Jak zwykle. Czy no, jak ja? Aha, czy to jest ten tułek tam gdzie... Aha, dobra, czaję, czaję, czaję. Jeszcze sobie, gdzie to jest? Nowi przyjacieli, wypytaj mi, zaginioną nogę, zaznacz zadanie. Okej. Zaznaczymy sobie od razu dwa zadania, żebyśmy sobie już tam nie szukali. A tu chyba bodajże znajdziemy dwa antułki z miodem.
Parszywy deszcz!
Patrzcie go.
Aha, już myślałem, że chcą mnie bić.
Chyba tam podoba.
Garf, tak to on.
Czego tu szukasz?
Normalnie jak Knut wygląda. Eee, okej.
Ponoć masz tu trochę miodu.
Patrzcie no, spragniony nam się trafił. <laughs> I co, myślisz, że dostaniesz?
Będą mnie bili?
Po coś przyszedł?
A, będziemy konfliktowi.
Dawaj dwa antałki miodu, a zostawię ci gębę w jednym kawałku.
Ej, chłopaki, chodźcie tu. Trzeba komuś spuścić lanie.
Okej.
On jest mój.
Okay. <laughs> Co się stało? Co się stało? No, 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 dawaj, dawaj. Jesteś taki cwaniak. Dobra, dawaj ten antułek i idziemy. Jakoś tak chciałem sobie powalczyć.
Dość.
Dawaj miód.
Dawaj miód.
Dawaj miód.
Masz. Jakoś odechciało mi się pić.
Okej, dobra, dostaliśmy dwa antałki, antałki miodu. I teraz jak się idzie na tą... do rozdartej dziewicy? Ja nie chcę iść do żadnej rozdartej dziewicy, tylko chcę na tą świńską górkę się dostać, czy jak to tam się zwie. O, tam jest, czy na wschód jest tutaj, tak. Tu jest na wschód. Jak nic. A co najgorsze, tu nie widzę żadnej jakiejś świńskiej górki, czy jak to tam się nazywa. Aczkolwiek możemy szukać, szukać, szukać i tego nie znajdziemy. A wiadomo, gdzie ta pijacyna dochodziła? Hmm. Nie, tam nawet może nie wychodźmy. Zapiszmy sobie, bo dawno nie zapisywaliśmy gry. Dzik, dzik. Dobra. Powalczymy. Coś jakieś nieskore do walki te dziki. No, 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 no. Może coś ciekawego tu znajdziemy. O, ale nas dziabnął. Aż spadliśmy. Dobra, czy coś tutaj mamy? W takim miejscu dwa dziki. Zawsze coś można byłoby znaleźć. Dobra, nie ma. Ha, to jak dojść na tą górkę? Yy, tu na pewno nie, na wschód. No to musimy się jakoś wybrać w kierunku chyba tej rozdartej dziewicy, nie? Bo innego pomysłu ja nie mam teraz. I może być problem. Dobra. Ha, tu nie. To jest jakiś dzik. Będzie trzeba go ciapnąć. Okej. Jesteś martwy. No i dalej. Szukamy, szukamy. Kurczę, już dwudziesta czwarta minuta nagrania, a my jeszcze pewnie nie znajdziemy tego, tej, znaczy no tej głupiej nogi drewnianej. O, a tak chciałem to zrobić, a tak chciałem to zrobić.
Z flanki go, z flanki!
Co on tu robi? Wagabunda.
Dostaniesz
To jakaś wagabunda. Ty trafił mnie, ale przecież się odsunąłem. Ty nie mogę w niego w ogóle trafić. No, dwa, trzy. Nie wiem, coś się chyba zbugowało. Jakoś tak się... A my ich zabiliśmy. Na śmierć. <gasps> Może potem będziemy mieli przez to jakieś problemy. Ale dobra, mniejsza z tym. Oni sobie tutaj coś koczowali, ale mają skrzynię. Skrzynię jak mają, to się cieszę. Tępy nóż. Dobra, ale mamy jakąś tarczę. Możliwe, że lepszą nawet. Wyposażenie, tarcza osiem, dwanaście do pancerza. No to oczywiście, że jest lepsza. No nawet lepiej wygląda, taka bardziej, jakby to powiedzieć, moś, znaczy no taka bardziej chyba porządniejsza. Co on tu robi? Leży? Chyba jakoś w tą stronę chyba trzeba się wybierać. No, kolejny z rurką. No skurczybyki jedne. Ja się zawsze oczywiście rzucę w tą stronę, gdzie on wykonuje. Oj, oj, Sebek, coś słabo grasz. Ogarnij się. No. Okej. Okay. Już lepiej, już lepiej. Ale śmierć za Monę. Tu jest do roztartej dziewicy, a tu? A tu? Nie wiem. Nie wiem, gdzie idziemy. Ale może znajdziemy coś. Zapiszemy. Yy, rozdartej dziewicy. A to co to jest? Tu może znajdę tą nogę, chociaż wątpię. Ale wejdziemy sobie. Jak tutaj nie znajdziemy, to w tym miejscu właśnie zakończymy sobie odcinek, bo już jest prawie trzydziesta minuta nagrania, a tu jest chyba wystarczająco, jak na odcinek. Okej, i co my tu mamy? I chyba tutaj jest ta drewniana noga. A nie, nie drewniana noga. Co to jest? Kopacz.
Co tu robisz?
Tym oto kilofem próbuję przedwcześnie wpędzić się do grobu. Gdybym odzyskał alembik, wszystko poszłoby jak z nut. Przyrządziłbym tynkturę i szast-prast, wejście do kopalni stoi otworem.
A gdzie twój alembik?
W starym tunelu, w którym mieszkam, <laughs> tylko że brak mi odwagi, by po niego pójść. <laughs> Bo widzisz, rozpanoszyły się tam dzikie bestie.
Wszędzie musimy po coś latać. No ja cię kręcę, jeszcze nogi nie mogę odnaleźć.
No i tak sobie pomyślałem, może ty byś się odważył.
Przyniosę ci ten alembik.
Dobra, przyniosę ci to.
Poważnie? To cudownie. Cóż, zatem odkładam kilof i czekam na twój powrót. Ha!
Gdzie znajdę ten twój tunel?
Musisz wyjść z kopalni i udać się ścieżką na południe. Jeśli tylko nie zboczysz, to na pewno znajdziesz ten tunel. Cuchnie tam goblinami. Rozgościły się tam, podczas gdy ja...
Dobra.
Takie to właśnie...
Dobra. Nie chcę już słyszeć tego.
Chcesz pogadać?
Dammit. Dobra, to jeszcze mamy dokładnie dwie, dwie minuty i dziesięć sekund do trzydziestej minuty. A więc sobie jeszcze może coś oblecimy szybko. Raz, dwa, raz, dwa. No i pójdziemy na wschód, no kurczę, bo tam pisało na wschód. Zaginiona noga. To wzniesienie na wschód od wieży. Skoro ona jest tak, na wschód, no to tam gdzieś musi być. Jejciu, znów źle poszedłem. Południowe wejście do kopalni. Nie, to mnie nie interesuje. Musimy wrócić do tej wieży strażniczej i tam odbić na wschód, bo chyba coś zboczyłem z trasy. I teraz będzie problem z odnalezieniem samej drogi. Ale miejmy nadzieję, że nie nadłożymy sobie... Uuu, <laughs> jaki dźwięk przeskoku. Oj, to troszeczkę daleko do tej wieży strażniczej. Dobra, to myślę, że tutaj zakończymy odcinek. W następnym odcinku poszukamy tej nogi i miejmy nadzieję, że jeszcze znajdziemy tą właśnie ten alembik, czy jak to tam to zwał. Tak więc dziękuję bardzo za oglądnięcie i pa pa!